Zaczynamy D N A Rynków, czyli program o tym, co istotne dla giełd, gospodarek i dla Twoich pieniędzy. W ciągu kilkunastu najbliższych minut dowiesz się, co wydarzyło się na rynkach i gdzie można było zarobić. A także dowiesz się, co wydarzy się w tym tygodniu i co trzeba wiedzieć, aby nie stracić, aby dobrze inwestować. O tym wszystkim w tym programie. Ja nazywam się Paweł Cymcyk i zapraszam na D N A. A D N A to oczywiście dane tygodnia, to najważniejsze wydarzenia i aktywni widzowie, którzy zadają pytania. Pytań na żywo w tym odcinku niestety nie będzie z powodów technicznych, ale będą pytania, które zostały nadesłane w ciągu ostatniego tygodnia. Ale to w drugiej części programu, a na razie, na razie ten odcinek D N A Rynków to czas zakupów. Ameryka ma rekord za rekordem, Europa trochę słabiej, ale za chwilę zbliża się prawdziwy czas zakupów. O tym, co, gdzie i jak kupować w tym odcinku D N A Rynków, ale dopiero za chwilę, bo teraz przyjrzyjmy się temu, co wydarzyło się w ciągu ostatniego tygodnia, o jakich danych rynkowych mówiliśmy w ostatnim odcinku D N A Rynków, które będą miały znaczenie. No i na początku wszystkie indeksy P M I, czyli zapowiedzi wzrostu gospodarczego w poszczególnych gospodarkach, które to niestety gospodarki mocno rozczarowują. Wszyscy, którzy oglądają regularnie D N A Rynków, wiedzą, że taką barierą oddzielającą rozwój od recesji jest dokładnie pięćdziesiąt punktów. No i, no i mam dla Państwa niespecjalnie dobrą informację, bo jeżeli chodzi o chińską, jeżeli chodzi o niemiecką gospodarkę, to one właśnie, one właśnie są na tej, na tym punkcie, na tym pułapie pięćdziesięciu punktów. Jedyne, co jest trochę wyżej, to w kolorze zielonym strefa euro. No ale tutaj strefa euro ma pięćdziesiąt jeden i cztery dziesiąte punktu i również to jest ta dobra ze złych informacji, również niestety spada, czyli wyżej, ale nie najlepiej, zarówno dla Niemiec, jak i dla strefy euro niespecjalnie dobrze, a Chiny, a Chiny na krawędzi rozwoju i spowolnienia gospodarczego. Tyle z Europy i ze świata, a z Polski? W Polsce dużo lepiej. W Polsce rośnie. A co konkretnie rośnie? Ano rośnie nasza pensja, średnia pensja i wzrost wynagrodzeń dokładnie w ostatnim czasie to całkiem solidny plus. Mamy wzrost wynagrodzeń w skali rok do roku o trzy i osiem dziesiątych procent, a więc znowu o cztery procent ponad więcej w portfelu, uwzględniając deflację. A to co najciekawsze, to średnia pensja już w grudniu powinna przekroczyć cztery tysiące złotych. cztery tysiące złotych na liczniku i to dokładnie ten trend, czyli czas zakupów, nie tylko świątecznych, na pewno się zbliża, bo jeżeli chodzi o polskiego konsumenta, to ma on tych pieniędzy więcej. Dokładnie, jak widzicie na tym wykresie, z miesiąca na miesiąc średnio coraz więcej. No ale poza wzrostem pensji niestety nie rośnie tak szybko w Polsce produkcja. Też w ostatnim tygodniu mieliśmy informację o produkcji przemysłowej w Polsce, która dokładnie na tym wykresie. I dobra informacja, czyli taka, która Może ucieszyć inwestorów to, że produkcja była na plusie. Niestety minus to taki, że ta produkcja była zaledwie na minimalnym plusie jeden i sześć dziesiątych procent. No i też to jest tak bardziej w dół niż w górę. Efekt tego taki, że rzeczywiście w Polsce mały produkcyjny plusik. To może spowodować, że rzeczywiście polska gospodarka jeszcze się rozwija, ale już nie takim tempem, jakbyśmy chcieli, jakby sobie tego inwestorzy życzyli. Jak zareagowały na te konkretne dane makroekonomiczne rynki? Jeżeli spojrzymy na WIG dwadzieścia, to praktycznie bez zmian. W sumie trend sześciomiesięczny jest mniej więcej dokładnie taki sam. Bez zmian, za dużo się na polskim rynku nie dzieje. Amerykański S and P pięćset oczywiście na kolejnych rekordach. Już z odcinka na odcinek D N A Rynków mówimy o tych rekordowych odczytach i tym razem również trend za sześć miesięcy wybitnie wzrostowy. Euro złoty trochę w dół, cztery dwadzieścia na liczniku. Ta najciekawsza para walutowa, walutowa specjalnie się nie zmieniła. A najciekawsze aktywo ostatniego tygodnia, wybrane specjalnie przeze mnie dla Was, to w tym przypadku Brazylia, która w tydzień, zaledwie w tydzień zarobiła osiem procent. Za dwanaście miesięcy to zaledwie siedmioprocentowy wzrost, czyli cały ten wzrost to zaledwie ostatni tydzień, ale sześciomiesięczny trend raczej neutralny, czyli Brazylia mocno buja, ale wzrostów specjalnie tam na razie nie ma. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, co będzie rosło, co będzie spadało, jak zainwestować i chciałbyś się o to zapytać, to możesz te pytania w trakcie trwania tygodnia możecie śmiało zadawać na stronie d n a rynków kropka com. Na tamte pytania, tam zadane, tam wysłane, odpowiadam w kolejnym programie. Na te pytania właśnie w tym odcinku D N A Rynków będą odpowiedzi, ale to za chwilę, bo teraz przejdźmy dokładnie do tego czasu zakupów. Ten tydzień, dlaczego to czas zakupów? O tym przekonacie się już teraz. E, robiąc przegląd tego, co się będzie działo na rynkach i w gospodarkach, zacznijmy oczywiście od poniedziałku. No i poniedziałek, najważniejszy dzień, tak na dobrą sprawę, bo już o godzinie dziesiątej będzie informacja o niemieckim indeksie I F O, czyli dokładnie i o indeksie, który pokazuje, jak zmienia się perspektywa niemieckiej gospodarki. Ten indeks I F O sto trzy punkty ma mieć. No i to, co jest istotne, to ten indeks eksporterów, e, i producentów w Niemczech często bardzo mocno współgra z niemieckim, z niemieckimi odczytami giełdy. I coś tu nie gra. Zobaczcie na tym wykresie w kolorze czerwonym indeks I F O, czyli dokładnie to, e, co będzie publikowane dziś w poniedziałek. Na niebiesko dokładnie niemiecka giełda. No i na dole ostatnie sześć lat historii i widać bardzo, ale to bardzo wyraźnie, że jeżeli ten indeks faktycznie radził sobie I F O dobrze, to i niemiecka giełda rosła. Jeżeli indeks I F O radził sobie słabo, no to i niemiecka giełda spadała. A na razie dokładnie coś tu nie gra. Ten rozdźwięk pomiędzy spadającym indeksem I F O a w miarę rosnącą giełdą sprawia, że należy sobie zadać pytanie, czy przypadkiem To nie inwestorzy przecenili możliwości niemieckiej giełdy. Na razie rozdźwięk blisko piętnastoprocentowy, a więc dużo, naprawdę bardzo dużo. No i wyczekiwanie na indeks I F O może solidnie zmienić nastroje. Zmienić, jeżeli się okaże, że ten indeks jest istotnie inny. W poniedziałek to wszystkie informacje, ale bardzo istotne, bo indeks I F O też wpływa na koniunkturę w polskiej gospodarce. No a skoro o Polsce mowa, to przejdźmy do wtorku. W Polsce właśnie we wtorek. Dwie informacje. Przede wszystkim sprzedaż detaliczna i stopa bezrobocia. No i dobra informacja jest taka, że obydwie informacje powinny zaskoczyć pozytywnie. Przede wszystkim sprzedaż detaliczna, to co widzicie tu na górze, każdy kolejny słupek to dokładnie kolejny miesiąc. No i no, można powiedzieć, że też jak w tej produkcji, niby takie plusy, ale ujemne, dlatego że ten plusik wzrostu konsumpcji coraz to coraz niżej. Święta tak na dobrą sprawę pokażą, czy rzeczywiście wydajemy więcej. No ważne jest to, aby ta sprzedaż rzeczywiście była wyższa od czterech do pięciu procent, przynajmniej w grudniu, bo na razie nie ma na to absolutnie żadnej szansy. Dobrze będzie, jak się okaże, że jest więcej niż te zapowiadane dwa procent. A bezrobocie? A bezrobocie jeszcze w październiku powinno spaść w dół, no ale niedługo zacznie się zima i jak się zima zacznie, to niestety zacznie się też wzrost bezrobocia. To naturalny sezonowy efekt, więc się zupełnie nie musimy tym martwić, ale wszystko poniżej dwunastu procent na koniec roku, na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące piętnastego to będzie bardzo dobra wiadomość. Tyle z Polski we wtorek, ale to nie będą najważniejsze informacje dla rynków. We wtorek dużo ważniejsze ceny domów w Stanach, czyli jak się zmieniły nieruchomości właśnie w Stanach Zjednoczonych i te ceny, ci, którzy oglądają regularnie D N A Rynków, wiedzą, że już tak mocno nie rosną. Ceny rosły swego czasu o blisko dwanaście do trzynastu procent, a teraz wzrost sięga zaledwie niecałych sześciu procent. To wbrew pozorom dobra informacja, bo jak ceny rosną tak szybko, to znaczy, że jest po prostu za drogo i za szybko. Takie pięć do sześciu procent dużo bardziej spokojne. Jednak ceny w domów będą miały znaczenie, ale najważniejsza informacja dokładnie wtorku to zaufanie konsumentów w Stanach. Widać, że we wtorek bardzo dużo informacji. I właśnie to zaufanie konsumentów w Stanach widzicie na tym wykresie. To jest indeks Conference Board, który bardzo często opisujemy w D N A Rynków i w którym bardzo wyraźnie widać, że na razie, jeżeli chodzi o amerykańskiego konsumenta, to czuje się on świetnie, najlepiej od ostatniego szczytu, od dwa tysiące siódmego roku. No i jeżeli amerykański konsument czuje się lepiej, tu nawet można narysować tak bardzo uśmiechniętą buzię, to i też amerykański rynek czuje się lepiej. A więc im wyżej tutaj, tym po prostu lepiej na amerykańskim rynku i kolejne rekordy na S and P pięćset, a więc warto we wtorek również prześledzić te informacje. W środę Dużo bardziej spokojnie. Tylko indeks Chicago P M I, czyli zapowiedzi dla amerykańskiej gospodarki odnośnie produkcji. Ta produkcja całkiem nieźle trzymała się w ostatnim czasie i można powiedzieć, że choć ten indeks ma trochę spaść, bo to już nie ma być sześćdziesiąt sześć punktów, tylko zaledwie, w cudzysłowie, zaledwie sześćdziesiąt dwa, to efekt jest dokładnie taki sam jak, taki sam jak w indeksach P M I. Wszystko, co w tym przypadku wyższe od pięćdziesięciu, oznacza, że jest dobrze. sześćdziesiąt dwa punkty. To dobrze, a więc można powiedzieć, że produkcja w Ameryce będzie trzymała się dobrze. Śmiało możemy przejść do kolejnego dnia, kolejny dzień, czyli czwartek i no i za dużo się na rynkach nie wydarzy, dlatego że w czwartek specjalnie informacji makroekonomicznych nie ma, a dodatkowo jest wolne w Stanach, bo jest święto Dziękczynienia, a więc ruch na rynkach mniejszy, na pewno mniejsze obroty, na pewno mniejsza zmienność i niestety ten czwartek też przełoży się na kolejny dzień, na piątek, bo w piątek również skrócona sesja w Stanach Zjednoczonych, czyli dokładnie taki pół dzień, można powiedzieć, giełdowy i tylko w połowie dnia będzie trochę handlu, a więc w piątek też spokojniej, no ale nie będzie już tak zupełnie bez danych. Będą dane związane z japońską inflacją, która ma rosnąć o trzy i dwie dziesiąte procent i wszyscy, którzy inwestują w Japonii, mogą traktować to za plus. Im wyżej ta inflacja, tym większe zadowolenie Banku Japonii ze swoich działań, a więc im wyżej, tym lepiej. Na razie te trzy procent to dla Japończyków bardzo, bardzo dużo. Będzie też piątek japoński, e, będzie polski P K B, czyli dokładnie rozwój polskiej gospodarki, odczyt finalny. Ostatnio mieliśmy odczyt na poziomie trzy i trzy dziesiątych procent, co pokazuje, że polska gospodarka zaskoczyła pozytywnie. Pytanie, czy to było zaskoczenie przed wyborami, czy zaskoczenie trwałe, a więc te liczenie G U S-u oby było bardziej dokładne niż Państwowej Komisji Wyborczej. Na razie na piątek dobre zapowiedzi dla polskiej gospodarki powinny być potwierdzone. No i teraz właśnie przechodzimy do tego szału zakupów. Co jeszcze w piątek? Właśnie ten czas zakupów, ta euforia zakupów związana z amerykańskim Czarnym Piątkiem, bo po święcie Dziękczynienia zawsze Amerykanie ruszają na zakupy. Blisko sto milionów Amerykanów coś kupuje, jakieś prezenty, jakieś przeceny. No i tu bardzo duża zagadka, czy amerykański konsument wyda jeszcze więcej niż w ostatnich latach. Jeżeli tak, to to będzie właśnie ten czas zakupów. To będzie czas dobrych impulsów dla amerykańskiego rynku akcji. Kolejnych dobrych impulsów zaznaczmy i to dokładnie w ten piątek, czyli już w ten najbliższy piątek. A co będzie najważniejsze w tym tygodniu? Co będzie miało największe znaczenie? Dokładnie na początku indeks I F O, czyli ten publikowany w poniedziałek, e, zapowiadający koniunkturę w Niemczech. Potem konsumenci w Stanach Zjednoczonych, czyli właśnie wtorek i jak się czuje amerykański konsument, co będzie miało znaczenie w piątek, właśnie w tym czasie zakupów, kiedy ruszą oni do sklepów. A na sam koniec Sprzedaż detaliczna w Polsce. Czy rzeczywiście polscy konsumenci też kupują więcej? O tych wszystkich informacjach na pewno powiemy w kolejnym odcinku D N A Rynków, który w poniedziałek już w ostatnim miesiącu tego roku, czyli dokładnie pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. I na ten odcinek już teraz serdecznie wszystkich zapraszam. A za chwilę pytania od widzów, te, które zostały zadane w ciągu tygodnia, dokładnie na stronie D N A rynków kropka com.